Primo, wbijamy z gaśnicą na święto chanukowe, sekundo, rozwalamy konferencję nielubianego historyka, albo wreszcie wywalamy choinkę z sądu, bo nam się nie podoba dekoracja. Grzegorz Braun w całej swojej krasie. Mamy więc zaświadczenie od lekarza. 250-300 zł to nie są wielkie pieniądze. I z tym kwitkiem idziemy do szpitala. I ten szpital wedle najnowszych wytycznych musi nam zapewnić lekarza, który dokona aborcji.
Takie są przepisy i tak to się robi.
Wie pani, w Rosji też tak jest. Pytanie, czy tak powinno być u nas.
Tego chyba nikt się nie spodziewał, że Robert Mazurek wypowie nieprzychylną wypowiedź na temat Grzegorza Brauna. Jednak obaj panowie pokazali swoje stanowisko w sprawie okropnego czynu, jaki miał miejsce w szpitalu w Oleśnicy. Jesteście ciekawi, co się stało pomiędzy Mazurkiem i Braunem? W takim razie zostańcie ze mną. Jesteście na kanale A To Ciekawe. Nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić suba i łapkę w górę, a my lecimy dalej. Karygodny czyn lekarki ze szpitala w Oleśnicy poszedł już całkowicie w eter. Pomimo tego, że tak wiele lewicowych środowisk walczy o prawa aborcyjne w Polsce, to tym razem szala goryczy się przelała, ponieważ dokonano aborcji na kobiecie, która była w 9. miesiącu ciąży, a dokładniej w 36. tygodniu. Z interwencją poselską przybył tam europoseł i kandydat na urząd prezydenta Grzegorz Braun.
Zgłaszam panu przestępstwo naruszenia nietykalności osobistej posła. Proszę natychmiast sporządzać pan notatkę. Proszę natychmiast, proszę. Pan nie był obecny. Pan nie był obecny tutaj przez poprzednich kilkadziesiąt minut. Są świadkowie. Proszę spisać tę panią, proszę spisać świadków. Proszę przystąpić do czynności. Proszę nie zwlekać, proszę przystąpić do czynności. Niezwłocznie.
Pani naruszyła moją nietykalność posła w tym momencie. W tym momencie.
Pani narusza moją nietykalność osobistą. Pani narusza moją nietykalność osobistą.
Panowie nie widzą, co ta pani robi.
Pani narusza moją nietykalność osobistą.
Moją też. Moją też.
Pani narusza nietykalność osobistą posłów, napierając ciałem, uderzając, potrącając.
Mogę dojść do głosu?
Proszę niezwłocznie przystąpić. Wzywam pana i przestrzegam. Opóźnia pan prowadzenie czynności.
Ciężko jest uwierzyć, że takie sytuacje mają miejsce w Polsce, kiedy wydawało się, że mamy jedno z najbardziej restrykcyjnych praw aborcyjnych w Europie. Komentarz do tej sytuacji na kanale Zero zamieścił Robert Mazurek, który odniósł się do zachowania europosła.
Ale nie! W końcu mamy wielki tydzień. Fajerwerki czas odpalić. Oto Grzegorz Braun wbija do szpitala w Oleśnicy, dokonuje bohaterskiego zatrzymania doktor Gizeli Jagielskiej.
Ja dokonuję zatrzymania.
Powiem tak. Grzegorz Braun miał 7,5 miesiąca, by się tą sprawą zająć. 7,5 miesiąca. Od początku września jest wiadomo, że w Polsce de facto aborcję można dokonywać. Ale nie! Grzegorz Braun przez 7,5 miesiąca tą sprawą się nie zajmował. Zajął się nią teraz, dzisiaj. Dlaczego?
Może chodzi o to, że jest kampania? Nie, to na pewno nie o to. Żadna kampania nie może mieć z tym nic wspólnego, prawda? To przecież czysty poryw serca. To tylko jacyś złośliwcy mogą powiedzieć, że to jest stały modus operandi Grzegorza Brauna. Primo, wbijamy z gaśnicą na święto chanukowe, sekundo, rozwalamy konferencję nielubianego historyka, albo wreszcie wywalamy choinkę z sądu, bo nam się nie podoba dekoracja. Grzegorz Braun w całej swojej krasie.
Oczywiście mogło być to w pewien sposób zagranie pod kampanię, ale kto tego nie robi? Spójrzmy dla przykładu na Rafała Trzaskowskiego, który pod kampanię zorganizował już słynną debatę w Końskich, która prawdopodobnie mogła być nielegalna lub zmienia zdanie, co każde spotkanie ze swoimi wyborcami. Poza tym Grzegorz Braun słynie ze swoich spektakularnych interwencji jako poseł i na jednej z debat zapowiadał, że jeśli to on zostałby prezydentem Polski, to jego wyborcy mogą liczyć na więcej takich sytuacji. Z drugiej strony obowiązkiem Roberta Mazurka jako dziennikarza jest przedstawianie swoim odbiorcom sytuacji, jakie dzieją się na świecie i dodawanie do tego swojego komentarza, ponieważ jest to coś, czego oczekują od niego ludzie. Co jednak nie pozostaje kością niezgody, to fakt, że to, co się stało w szpitalu w Oleśnicy, jest czynem karygodnym i na pewno nie zasługuje na naszą aprobatę czy chociażby ignorancję.
A po drugie, i to chyba ważniejsze, to, o czym mam zamiar opowiedzieć, trudno nazwać aborcją. To jest po prostu czyste, zwyczajne zabójstwo. I to całkiem legalne zabójstwo.
Później w materiale Roberta Mazurka słusznie zadaje on pytanie, czy powinniśmy dawać przyzwolenie na dokonywanie aborcji tylko i wyłącznie dlatego, że jakaś matka nie chce swojego dziecka. Bo jednak trzeba zadać sobie pytanie, czy kobiety naprawdę nie wiedzą, skąd się biorą dzieci? Przecież jest to elementarna wiedza, którą posiada każdy z nas. Nie mówię tu o skrajnych przypadkach takich jak gwałt, bo zdecydowanie jest to tragedia, której nie da się opisać żadnymi słowa. Jednak to, co mi chodzi, to fakt, że jeśli kobieta była w pełni świadoma tego, co robi i w wyniku tego zostanie zapłodniona, to czemu ma dokonywać aborcji tylko i wyłącznie z racji tego, że zrobiło się trudniej, ponieważ okazało się, że jej dziecko ma bardzo ciężką chorobę. W takim razie powinniśmy pozbyć się wszystkich ciężko chorych osób, czy nawet starszych, którym też już nie zostało wiele od życia. A jednak pomimo wszystko nie dokonujemy takich rzeczy, bo kierujemy się człowieczeństwem i podstawowym prawem każdego człowieka, jakim jest prawo do życia. Bo doszliśmy do momentu, kiedy aborcja nie jest tak ciężka do wykonania, jakby się mogło wydawać.
Usłyszeliśmy instrukcję, jak zabić człowieka. Jak legalnie zabić człowieka.
Jak dalej kontynuuje Robert Mazurek, funkcjonuje tak absurdalna rzecz, która potocznie nazywana jest aborcjomatem.
Ciąża zagraża nam, matce i po prostu to wystarczy. Mamy więc zaświadczenie od lekarza. 250-300 zł to nie są wielkie pieniądze. I z tym kwitkiem Idziemy do szpitala. I ten szpital wedle najnowszych wytycznych musi nam zapewnić lekarza, który dokona aborcji.
Jak można dawać przyzwolenie na takie sytuacje? Czy procedura pozwalania kobiecie nie powinna być bardziej szczegółowa niż umówienie się na teleporadę? Ponieważ taki obrót sprawy wydaje się bardzo abstrakcyjny, a nawet pokusiłabym się o słowa ciężki do wyobrażenia. Czy nie powinniśmy zainwestować w jakieś kampanie informacyjne, które przestrzegałyby każdą kobietę przed tak lekkomyślną i irracjonalną decyzją? Co jest najgorsze, to fakt, że przyzwolenie na takie sytuacje daje nawet władza. Tak właśnie wypowiada się wiceminister zdrowia, która zdaje się, że daje swoją zgodę na to, aby w Polsce odbywały się tak okropne i bestialskie akty, jak ten, który miał miejsce w szpitalu w Oleśnicy.
To dziecko urodziłoby się żywe i zdolne do życia. I dlatego zgodnie z polskim prawem neonatolodzy natychmiast by przystąpili do ratowania tego dziecka. Więc jedyny sposób, żeby ono nie urodziło się żywe, to wykonanie zastrzyku z chlorku potasu dosercowo, jeszcze jak to dziecko znajduje się w łonie matki. No to są bardzo, bardzo trudne.
Czy to nie jest okrutne, pani minister?
To jest to dla mnie ogromnie trudne jako dla człowieka, natomiast mogę powiedzieć tak, że w wielu krajach, na przykład we Francji, to takie są przepisy i tak to się robi.
Wie pani, w Rosji też tak jest. Pytanie, czy tak powinno być u nas?
Nie wiem. To jest pytanie, myślę, pytanie z gatunku pytań moralnych, na które nie ma dobrej odpowiedzi, widzi pan.
Z całą pewnością stało się to dlatego możliwe, że są te wytyczne wydane przez panią minister Leszczynę. Czy pani uważa, że to jest dobre, że to jest dobra decyzja, że te wytyczne powinny być dalej utrzymane? No mamy taki przypadek. To jest radykalny, skrajny przypadek, gdzie wszyscy mogą sobie w stanie wyobrazić 9-miesięczne dziecko tuż przed porodem, które po prostu jest zabijane.
Wiem, panie redaktorze, dla mnie to jest ogromnie trudne. Ogromnie trudne, jako dla człowieka, lekarza, matki i ministra zdrowia. Wie pan,
Pani pracuje w resorcie, który takie zarządzenie wydał, który takie wytyczne wydało.
ja wiem, ale wie pan, z jednej strony to może ta mama mogła podjąć taką decyzję, żeby to dziecko urodzić, oddać do adopcji, miała takie wyjście, podjęła inną decyzję.
Wracając do tego incydentu, to metoda, którą dokonano aborcji, polegała na indukcji asystolii płodu, czyli zatrzymaniu akcji serca płodu poprzez podanie zastrzyku z chlorku potasu bezpośrednio do serca. Skutkuje to porodem martwego płodu, co odróżnia ten zabieg od indukcji porodu czy cesarskiego cięcia ze wskazań medycznych. Jak słusznie zauważył Robert Mazurek, takie techniki były stosowane w obozie w Oświęcimiu. Zaczęto eksperymentalnie podawać zastrzyki z wody utlenionej, benzyny, wodoru, ewipanu i fenolu w celu sprawdzenia ich skuteczności w uśmierzaniu więźniów.
Zadaną poprzez zastrzyk nazywano szpilowaniem, szprycowaniem lub fenolowaniem. W zasadzie współcześnie chyba też możemy nazwać to szprycowaniem, bo jak inaczej nazwać to, czego jesteśmy aktualnie świadkami. Niewyobrażalne jest to, jak osoby tak wysoko postawione jak wiceminister zdrowia z łatwością wypowiadają słowa, które przychylne są incydentom w Oleśnicy. Teraz na nas jako społeczeństwu ciąży obowiązek, aby sprzeciwiać się takim sytuacjom, aby nie poszło to w jeszcze gorszą stronę. Osoby, które nazywają się rządzącymi, powinny zachowywać się rządząco i patrzeć na wszystkich obywateli, a nie tylko na tych, którzy na nich głosują i ich popierają. A co wy o tym uważacie? Czy według was Robert Mazurek słusznie skomentował tę sprawę? Jak według was można zatrzymać takie haniebne procesy? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić suba oraz łapkę w górę. Byliście na kanale A To Ciekawe. Do następnego. Siema!